Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święty Jan od Krzyża, jakiego nie znamy. Czyta Iwonna Teresa. W nocy z 2 na 3 grudnia 1577 roku wyłamano drzwi Casity. Do domku wtargnęli uzbrojeni ludzie, urzędnicy sądowi, karmelici dawnej obserwancji. Ojciec Jan i ojciec German zostali zatrzymani jako zwykli przestępcy, bez żadnych względów, ale za to pod dobrą strażą odprowadzono ich do miasta, do klasztoru karmelitów trzewiczkowych. Jan od Krzyża wie, co go czeka, a przynajmniej może się tego domyślać. Musi teraz wejść na stromą ścieżkę w ciemną noc zupełnie sam, wiedząc tylko, że Chrystus, ten, który jest drogą, wspinał się tędy przed nim. Dokąd zaprowadzą go ludzie, to nieważne. Na szczycie czeka na niego Bóg, to wystarczy. W noc jedną pełną ciemności, udręczeniem miłości rozpalona. Boże mój, Panie i oblubieńcze, jeżeli jeszcze pamiętasz o mych grzechach, aby nie spełnić tego, o co Cię proszę, niech się dzieje Twa wola, gdyż tę kocham ponad wszystko. A jeśli, Panie, czekasz na moje czyny, by przez nie spełnić me prośby, daj mi je, działaj je we mnie, daj również cierpienia, jakich pragniesz, i niech się dzieje Twa wola. Jeśli zaś nie czekasz na me czyny, czego oczekujesz, najmiłościwszy Boże? Czemu zwlekasz? Gdy bowiem łaska Twa, o którą Cię przez Twego Syna proszę, jest tylko z Twego miłosierdzia, weź nicość moją, której pragniesz, a daj mi skarby, których również pragniesz dla mnie. Dobro, którego pragnie Jan, to całkowite zjednoczenie z Bogiem. Wie jednak, że aby dojść do tego zjednoczenia z Bogiem, musi umrzeć wszystko, co żyje po ludzku w jego duszy. Czy jest więcej tego, czy mniej, dużo czy mało, a dusza musi pozostać bez żądzy tych rzeczy i tak od nich oderwana, jakby one nie istniały dla niej, ani ona dla nich, oderwana od wszystkiego, co nie jest Bogiem. Droga do Toledo jest dla Jana od Krzyża prawdziwą drogą zjednoczenia, drogą miłości, a więc i drogą prawdziwej radości. W grudniu 1577 roku zaprowadzono go bowiem właśnie do Toledo, okrężnymi drogami, by zmylić ślady.
Ojciec Maldonado pragnie osobiście oddać swego więźnia w ręce ojca Tostado. Ma się przy tym niemiłe wrażenie, że sam układa scenariusz tragedii. Droga z Awili do Toledo była tak ciężka, a sposób obchodzenia się karmelitów trzewiczkowych z więźniem tak mało delikatny, że oburzony poganiacz mułów chciał pewnej nocy ułatwić mu ucieczkę. Jan odmówił. Przy tym wszystkim był to środek zimy. Zaraz po przyjściu do klasztoru postawiono więźnia przed wspólnotą zgromadzoną wokół ojca Tostado, wizytatora delegowanego przez wielebnego ojca generała. Odczytano mu akta kapituły odnoszące się do karmelitów bosych. Ale postawa niewielkiego trybunału utworzonego przez ojca Tostado nie pozwala żywić żadnych wątpliwości co do tego, na jakim planie rozgrywa się dramat. Trzeba za wszelką cenę pokonać ojca Jana od Krzyża. Daremna będzie jego obrona. Żąda się od niego właściwie jednej rzeczy, by zrezygnował z reformy, a jest to jedyna kwestia, w której nie może on ustąpić. Karmelici wyobrażają sobie, że można tego młodego zakonnika, wyczerpanego cierpieniem i trudami, onieśmielić groźbą. On zaś odpowiada, że jeśli trzeba, gotów jest oddać życie za reformę. Sądzą, że można go pozyskać pochlebiającymi mu propozycjami. Ofiarowują mu przeorat w jednym z klasztorów dawnej obserwancji, celę i książki, by mógł swobodnie pracować i modlić się w spokoju. Jan zdecydowanie odmawia. Jeden z oskarżycieli ofiarowuje mu krzyż z drogocennego metalu. Inni pokazują mu wręcz sztuki złota. Odsuwa to jednym słowem. Ten, kto szuka Chrystusa ogołoconego, nie potrzebuje złotych klejnotów. Na Jana spada teraz grad ostrych wyrzutów. Jest tylko pełnym pychy buntownikiem. Chciał za wszelką cenę zdobyć sobie zaszczytny tytuł reformatora, a postępując w ten sposób zniesławił zakon Najświętszej Panny z góry Karmelu. Powinien rozważyć pełne rozwagi ostrzeżenia kapituły generalnej. Niektórzy zbuntowani zakonnicy nieposłuszni i pełni pychy, których powszechnie nazywa się bosymi, odmówili podporządkowania się decyzjom generała zakonu. Dlatego też podlegają najsurowszym karom i naganom kościelnym. Jan od Krzyża należy teraz do tych właśnie zakonników. Milczy. Wiedział od pierwszej chwili, czym zakończy się jego proces.
Wie jednak jeszcze lepiej, że tych rzeczy nie czynią ludzie, lecz sam Bóg, który wie dobrze, czego nam potrzeba i wszystko urządza dla naszego dobra. To jasne, gdyby teraz patrzył na rzeczy tylko po ludzku, musiałby wpaść w rozpacz lub oszaleć. Jeśli patrzy na ten dramat, na swoje opuszczenie i nędzę ze spokojem i pewnym dystansem, to dlatego, że wszystko widzi w świetle wiary. W podobnych okolicznościach tylko bezgraniczne zanurzenie się w tym, co nadprzyrodzone, pozwala zachować pokój przynajmniej w samej głębi duszy. Lecz rwany skrzydłem miłości leciałem mimo ciemności. Nie oznacza to wcale obojętności ani nieczułości. Przeciwnie, cierpienie pochwyci go mocno jak kleszcze. Cierpienie ciała i duszy aż do granic wytrzymałości. W skrzydle klasztoru wychodzącego na rzekę, obok sali, w której spali czasem goście, był rodzaj niszy służącej jako skład rupieci. Była ona bardzo ciasna, 6 stóp na 10, czyli około 3 metry długości i mniej niż 2 szerokości. Powietrze dochodziło tu tylko przez rodzaj strzelnicy, szerokiego zaledwie na 3 palce okienka wysoko w murze, które zresztą nie wychodziło na zewnątrz, lecz na sąsiedni korytarz. Tam właśnie ojciec Tostado kazał zaprowadzić więźnia, opatrzywszy wcześniej schowek zamieniony na więzienie solidną kłódką. Na podłodze kilka desek, dwa dość nędzne przykrycia, stołek. Oto całe wyposażenie nędznej celi. Pozbawiono ojca Jana szkaplerza i kaptura, oznak jego profesji zakonnej. Zdjęto mu również jego gruby habit, symbol powrotu karmelitów reformowanych do reguły pierwotnej, i kazano nałożyć habit z cieńszego sukna, przypominający habit trzewiczkowych. Pozostawiono mu za to szorstką wełnianą koszulę, którą nosi na gołym ciele. Przez co najmniej 7 miesięcy pobytu w więzieniu ani razu nie pozwolono mu jej zmienić czy wyprać. Zakrzepła na niej krew z razów, jakie otrzymał w Awili w noc aresztowania, teraz zaś zagnieździły się w niej pasożyty, zmieniając ją w żywą włosiennicę dręczącą go we dnie i w nocy. Pożywienie, które codziennie przynoszą mu do tego cuchnącego więzienia, jest śmiesznie skąpe.
Trochę chleba, kilka sardynek albo resztki ryb z refektarza wspólnoty. Jednak konstytucje błogosławionego Soreta przewidują dla zakonnika, który winien jest buntu i nie chce się podporządkować, taki właśnie surowy post i bezlitosną, zarazem spektakularną pokutę, którą przyjąć musi 3 razy w tygodniu w obecności całej wspólnoty. I tak w poniedziałki, środy i piątki klucz zgrzyta w zamku celi. Ojciec Jan pod dobrą strażą zostaje zaprowadzony do refektarza. Tam na klęczkach zjada kawałek suchego chleba, popijając wodą. To stanowi cały jego posiłek. Tam też karany jest wobec swych braci przez nich samych. A są tam przecież młodziutcy nowicjusze, których porusza do głębi ta ogromna surowość, a bardziej jeszcze opanowanie znoszącego ją brata. Śladem przeora każdy zakonnik musi z całych sił uderzyć go swoją dyscypliną. Suche uderzenia sznura spadają na wychudłe, odarte z tuniki plecy. Ciało przeorane jest razami, płynie krew, lecz w spojrzeniu tego człowieka, którego przedstawiono im jako niebezpiecznego, zbuntowanego mnicha, zaprzedanego demonowi pychy, młodzi bracia daremnie próbują doszukać się cienia goryczy, urazy czy wyniosłości. Kilku starszych ojców, idąc za wzorem ojca Maldonado, dodaje do chłosty, bardziej jeszcze cięte niż same razy, gwałtowne wyrzuty i perfidne oskarżenia wobec dzieła matki Teresy, tej niespokojnej, włóczącej się kobiety, która zamiast przestrzegać klauzury od 20 lat przemierza drogi Hiszpanii. Jan milczy, chyba że uważa za konieczne sprostować jakiś fakt zbyt zniekształcony w tych namiętnych sporach. Robi to wówczas z wielką łagodnością, a zarazem zaskakująco stanowczo. Ten spokój, ta pogoda oburzają najbardziej gwałtownych. Piła głucha, mówią, wymierzając razy buntownikowi. Taki tam mniszek, który ośmiela się przeciwstawiać rozkazom naszego wielebnego ojca generała. Pomyśleć, że to on właśnie wzniecił bunt w naszym zakonie i stał się sprawcą takiego zamieszania wśród nas. To zwykły hipokryta, który ubrał się w zgrzebną wełnę, pragnąc uchodzić za świętego.
Święty. Wielu spośród młodych zakonników i studentów, choć nie rozumiało prawdziwych przyczyn konfliktu, w głębi serca czuło, że coś skłania ich, by przyznali rację temu bratu, którego przedstawiono im jako niepoprawnego. Ktoś, kto nie buntował się wcale wobec tak wielkiej surowości, musiał być naprawdę święty. We wspólnocie toledańskiej żyli też ojcowie, którzy 9 lat wcześniej byli towarzyszami Jana w kolegium świętego Andrzeja w Salamance. Już wtedy uderzały ich duchowe zalety i prawość młodego mistrza studentów, którym był wówczas Jan od świętego Macieja. Cierpią teraz, widząc go znów pośród siebie, upadającego pod brzemieniem oskarżeń, które wcale nie wydają się być uzasadnione, zmiażdżonego cierpieniem, a przecież tak mało się zmienił, wciąż tak bardzo zdany jest na wolę Bożą, że nic go chyba od niej nie może oderwać. Niektórzy nie mogli już powstrzymywać łez, widząc, jak klęka na posadzce refektarza. W sercu, w myślach jawił się im wówczas obraz Chrystusa wydanego na ubiczowanie. Jakże więc wymierzyć cios w te krwawiące, wychudłe plecy? To święty. Ci, którzy go kochają, powinni to powiedzieć głośno, szeptali niektórzy bracia. W rzeczywistości jednak cóż mogliby dla niego uczynić? Wiedzieli dobrze, że jeden z punktów ich konstytucji zabraniał im pod groźbą najsurowszych kar w czymkolwiek sprzyjać zakonnikowi skazanemu na więzienie. Po każdym takim spektaklu więzień znów wraca pod klucz, samotny, wyczerpany. Z każdym tygodniem ginie w oczach. W miesiącach zimowych w Toledo panuje straszliwe zimno. Bosy Jan od Krzyża z powodu chłodu cierpi aż do krwi w swej lodowatej celi. Jeszcze gorszą męką będą letnie upały. Pismo Święte mówi, że Eliasz był człowiekiem podobnym do nas. Jan od Krzyża również. Wyczerpanie, trawiąca go gorączka. Wkrótce w cuchnącej celi męczyć go będzie również krwawa dysenteria, niepokój, nadmierne napięcie nerwów. Wszystko to poważnie nadszarpuje jego odporność fizyczną, rozdrażnienie, nadmierna wrażliwość. Gotowe są wyolbrzymiać każde cierpienie. Wyobraźnia pracuje gorączkowo, w nieskończoność snują się nieubłaganie logiczne rozważania.
Karmelici trzewiczkowi wiedzą o tym i wykorzystują to, by wypróbować nową taktykę. Zamek przy drzwiach celi jest solidny, za to ścianka dzieląca oba pomieszczenia bardzo cienka. Umyślnie odpowiada się w sąsiedniej celi nowiny o reformie. To tam przyjmowano przyjezdnych przeorów. Jan mógł się w ten sposób dowiedzieć, że Sega, nowo mianowany nuncjusz, w przeciwieństwie do swego poprzednika otwarcie sprzyja karmelitom dawnej obserwancji i obiecuje postarać się o zatwierdzenie upoważnień ojca Tostado. Upoważnienia te dałyby mu całkowitą władzę nad wszystkimi hiszpańskimi karmelitami, reformowanymi i dawnej obserwancji. I tak okaże się, czym było naprawdę to nieprzemyślane przedsięwzięcie nawiedzonej kobiety, groteskową przygodą, która stanie się żerem dla plotek. Chyba że podobnie jak żałosna historia Alumbrados wzbogaci akta inkwizycji. Jan nie mógł tego nie słyszeć, zaczynał bać się, wątpić. A jeśli to prawda? Szatan miał tu naprawdę pole do popisu. Nie potrzeba już niesamowitych wyczynów, nocnych hałasów jak Casita, spowiedników klasztoru wcielenia. Trzeba było tylko puścić w ruch przyczyny drugorzędne, zwiększyć nieco ich napięcie po obu stronach drzwi. Wkrótce Jan będzie tym tak przytłoczony, że wreszcie podda się. Czemu miałby się nie zgodzić na kuszące wciąż ponawiane propozycje? Przyjmując przeorat w którymś z klasztorów dawnej obserwancji, odzyskałby zarazem wolność, honor, możliwość prowadzenia swych braci drogą doskonałości i to nie opuszczając zakonu karmelitańskiego. Tak łatwo przecież mu byłoby ustąpić. Tylko że Jan od Krzyża nie mógł ustąpić. Nie znaczy to, że nie czuł aż do agonii swej ludzkiej słabości i pokusy rozpaczy. Ale przecież wydany został nie swym ludzkim, nieludzkim, bo zaślepionym braciom, ale Bogu. Aby to jego przemienienie mogło pewnego dnia nastąpić, Jan od Krzyża musi teraz pogrążyć się w czarnej nocy. Przyszłość nie zna jej wcale, jest przecież w więzieniu. Odczuwa za to w samej głębi duszy miażdżące, szarpiące opuszczenie przez braci, opuszczenie przez Boga. Sam Bóg zdaje się bowiem pragnąć, by wszystkie drogi nadziei zostały jakby zagrodzone głazami.
Dla zakonnika skazanego na odosobnienie nie ma ani mszy świętej, ani sakramentów. To rodzaj ekskomuniki w praktyce, nie pozwalającej ani na spowiedź, ani na przyjęcie Eucharystii. Pozostawiono mu jednak brewiarz. Ale czy w takich warunkach codzienne odmawianie oficjum jest jakimś pocieszeniem? Czyż nie jest to raczej dodatkowa pokuta? A przecież Jan dzień po dniu dochowa w tym wierności. Wie bowiem, że nie trzeba patrzeć na przyjemność czy nieprzyjemność w czynnościach, by je według tego spełnić czy zaniedbać, lecz wszystko wykonywać z czystej miłości do Boga. W celi jest jednak tak mroczno, trudno, jest stołek, na który można się wspiąć. Jan stoi wówczas tak blisko okienka, że w południe czy w pierwszych godzinach popołudniowych światła starcza, by móc z trudem czytać. I więzień z powagą, jak w chórze, robi znak krzyża. Domine labia mea aperies. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Gdy Jan kończy odmawiać kompletem, ciemność znów zaczyna ogarniać celę, choć na zewnątrz słońce jest jeszcze wysoko na niebie. W duszy Jana od Krzyża panuje jednak ciemność o wiele głębsza. Nic, nic, nic. Tak, tylko że w obliczu tego nic było też dotąd wszystko. Sam Bóg, Bóg przeczuwany, Bóg miłowany, Bóg, którego doświadczał w najgłębszym środku istności duszy. A teraz czarna przepaść, z której, jak się zdaje, nigdy już nie będzie wyjścia. Coś, co przypomina śmierć, śmierć, która nie uśmierca, a tylko bez końca przedłuża konanie. Staw z błotnistym mułem, w którym Jan jako dziecko omal nie zginął, który teraz otacza go zewsząd, gotowy go pochłonąć. Staw oddzielający go od Boga, którego nieskończonej czystości nie można pogodzić z najmniejszą cząstką grzechu. Tak, sam później wyzna, że wtedy cierpiało wszystko, wszystko, dusza i ciało. Gdzie się ukryłeś, umiłowany, i mnieś wśród jęków zostawił? Uciekłeś jako jeleń.
W rzeczywistości Bóg nigdy nie był obecny w duszy Jana od Krzyża bardziej niż w tych bolesnych godzinach w Toledo, bowiem to udręczenie duszy z powodu jej nieczystości jest bardzo wielkie, gdy ją to światło Boże zalewa. Ta jasna światłość przenika ją bowiem w tym celu, by usunąć wszystkie jej nieczystości. Zatem dusza czuje się tak zabrudzona i nędzna, że sądzi, że Bóg ją odrzucił i że ona we wszystkim sprzeciwia się Bogu. Jedyny punkt oparcia w tym przerażającym i wyzwalającym upadku to wiara. Bóg zaś na wszystko to zezwolił, wszystko tak zaplanował, wszystkim tak pokierował, by uzyskać ten akt wiary heroicznej. Dzięki niemu może zaprowadzić duszę aż do zjednoczenia z nim samym, oczyszczając ją z wszelkiej nieczystości, z wszelkiego przywiązania, gdyż tylko przez wiarę, a nie przez inny środek rozum łączy się z Bogiem. Mija dzień za dniem, tydzień za tygodniem. Jak długo trwać będzie konanie? Ile jest prawdy w tym, co więzień może usłyszeć o matce Teresie i klęsce reformy? Co wie Madre o swoim Senece? Czyż nie myśli, że zawiódł wszystkie jej nadzieje i porzucił rozpoczęte dzieło? A co się dzieje tam w Awili z zakonnicami klasztoru wcielenia, które tak drogo go kosztowały? Nie jedna z nich weszła już przecież na drogę miłości. A przecież w niektóre noce wydarzyło się to dwa razy. Brat, którego obowiązkiem jest straż przy więźniu, przybiega przerażony do ojca przeora. W celi jest światło, bardzo jasne światło, które zobaczył przez szparę pod drzwiami. Kto mógł mu dać świecę, pyta ojciec Maldonado, nadbiegając wraz z dwoma zakonnikami. Nim jednak otwarto drzwi, cela znów pogrążyła się w ciemności. Święty albo czarodziej, mruczy przełożony, bardziej zmieszany niż chciałby to dać po sobie poznać. Czarodziej czy święty? Święty, a ściślej człowiek, którego Bóg zanurza w swej własnej świętości. Bo być świętym to właśnie to. Drzewo, które ogień zamienił w siebie, wchłonąwszy w siebie. Szklana tafla, którą promienie tak prześwietlą i na wskroś przenikną, że będzie sama jak promienie i takim samym światłem będzie świeciła.
Zjednoczenie duszy, które stało się wreszcie możliwe dzięki wyrzeczeniu się wszystkiego, dzięki bolesnemu, błogosławionemu oczyszczeniu. W cuchnącym więzieniu noc Jana od Krzyża zaczynają z oddali rozjaśniać błyski światła. Uświadamia on sobie wówczas, że Bóg, który teraz chce wejść do duszy przez zjednoczenie i przeobrażenie jej w miłość, jest tym samym Bogiem, który przedtem zalewał ją i oczyszczał światłem i żarem swego boskiego płomienia. Naprawdę jednak to odkrycie nie umniejsza męki jego duszy, powiększa ją raczej, gdyż dzięki niemu wzrasta jedynie pragnienie Boga, stając się nie do zniesienia. Ach, któż uleczyć mnie może? Ukaż mi już prawdziwe, bez cienia i nie chciej więcej wysyłać już do mnie tylko zwiastunów, którzy nie zaspokajają mojego pragnienia. Tymczasem mniej więcej w maju brata, który dotychczas pilnował więźnia, zastąpił inny, młodszy zakonnik, Jan od Najświętszej Maryi Panny. Nie ma jeszcze 30 lat. Nie jest tak surowy jak poprzedni strażnik. Na widok opłakanego stanu, w jakim znalazł więźnia, ogarnia go współczucie. Pragnie ulżyć mu w tym wszystkim, na co tylko pozwala odosobnienie. Ma pełnić funkcję strażnika. Nie uchyli się od niej, gdyż tego wymaga od niego posłuszeństwo, lecz będzie swoje obowiązki pełnić jako człowiek, idąc za głosem miłosierdzia. Stara się, by mając wzgląd na wyczerpanie ojca Jana od Krzyża, ograniczono krwawą chłostę w refektarzu. Jan jest tym zdziwiony i łagodnie protestuje, czemu pozbawił mnie ojciec tego, czym mogłem się chlubić. Jan od Najświętszej Maryi Panny szybko przekonał się, że karmelita bosy, którego kazano mu pilnować, nie jest wcale, jak mu powiedziano, zbuntowanym, nieposłusznym zakonnikiem, lecz świętym. Odtąd nie będzie się już wahać, czy przyjść mu z pomocą, nawet gdyby sam miał się przez to nieopatrznie narazić. Pewnego dnia przynosi mu wełnianą, świeżo wypraną tunikę, by zastąpić nią ohydne, rojące się od robactwa skrwawione łachmany, klejące się do skóry więźnia. Jan od Krzyża, który nabrał zaufania do młodego zakonnika, otaczającego go taką braterską opieką, ośmiela się wówczas spytać go, czy mógłby mu przynieść nieco papieru i atramentu potrzebnych do czegoś pobożnego. Braciszek jakoś to załatwił.
Niech go Bóg błogosławi. W pogrążonej w ciemnościach celi Jan od Krzyża nakreślił strofy nocy ciemnej i pieśni duchowej. Strofy przepełniające jego serce udręczeniem miłości rozpalone. Arcydzieło poezji, lecz przede wszystkim poemat miłosny, nie mający sobie równego od czasu pieśni nad pieśniami króla Salomona. 8 strof nocy ciemnej i 30 pieśni duchowej, płoną one najczystszą miłością, a opiewają wyzwolenie duszy, która rzeczywiście została stracona po to, by naprawdę została zyskana przez Boga. Arcydzieło dorównujące najpiękniejszym poematom ludzkim, a zarazem przewyższające je wszystkie, bowiem doświadczenie, które wyraża, nie jest doświadczeniem ludzkim, lecz boskim. Choć może się to wydawać paradoksem, pośród tej najgłębszej, pełnej niepokoju nocy Jan odkrył najbardziej wewnętrzną, najczystszą radość, jakiej dano mu było zaznać tu na ziemi. O nocy, coś prowadziła, nocy, ty milsza nad jutrznią różaną, o nocy, coś zjednoczyła miłego z ukochaną, ukochaną w miłego przemienioną. Tak cierpiał pozostawiony w odosobnieniu święty Jan od Krzyża. Dzisiaj też są zakony i też są zakonnicy zbuntowani niejako, bo głoszący prawdę. Czy oni też przeżywają takie udręczenia? Oto jest pytanie.